Ale jest bardzo różny, bardzo inny. Możesz zwiastować Jezusa Chrystusa, Zbawiciela człowieka, dzieciom muzułmańskim. No, niewiarygodnie to brzmiało w moich uszach. Takie rzeczy się dzieją. Kościół w Chinach bardzo prześladowany, jakby coraz bardziej. Było lepiej, jest gorzej. Mówi się, że za rok lub za dwa Chiny będą krajem, w którym jest najwięcej chrześcijan na świecie, porównując inne kraje. Jest ich na tyle dużo już, że będzie więcej jak w każdym innym kraju, także historycznie, tak zwanym chrześcijańskim, jak w Europie, czy w Ameryce Północnej, czy w Brazylii i tak dalej, że to Chiny. Więc na, na, różnych, na różnym gruncie dzieją się dzisiaj wspaniałe rzeczy. Czasem trzeba zapłaci, zapłacić wysoką cenę, czasem trzeba bronić, tak jak tutaj, żeby to nie było coś podobnego, żeby to nie była taka mieszanka wierzeń dotychczasowych i Ewangelii. Pismo Święte się nie zgadzało na coś takiego i wa- walczyli ludzie pierwszego wieku właśnie z takim myśleniem. A więc innej Ewangelii nie wolno przyjąć. No a o Jezusie przecież, ale co powiedział Pan Jezus? Gdyby wam kto powiedział, idźcie, bo tam objawił się Jezus Chrystus. Ludzie by wam powiedzieli, ludzie by was zachęcili, nie idźcie, nie wierzcie, nie słuchajcie. Gdzie jest pośrednictwo ludzi, może być niebezpiecznie i jest niebezpiecznie, o czym Pan Jezus zapowiedział, jak należy się zachowywać. Nie iść, nie słuchać, nie uczestniczyć. Więc bracia, siostry, otrzymaliśmy cudowną Ewangelię. Jest ona zapisana, jest święta, jest niepodważalna, niezmienna. Jej musimy pilnować, wierzyć, tak jak Pan Jezus nakazał swojemu Kościołowi, w tym znaczeniu gorliwie dbać o przekaz Ewangelii, aby czasem nie zwiastować innej, podobnej. To jest ważne, o to walczył apostoł Paweł i my też musimy w naszym wieku i w naszym kontekście też o nią walczyć. Amen.
Amen.
Święty, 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 Ciebie uwielbiają cherubowie, serafowie, patrzą w Twoją twarz. A zwycięzcy swoje wieńce Ci składają. Tyś był i jesteś i na wieki trwasz. Święty, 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 choć i w nocy woli, choć nie widzi ludzkie oko wspaniałości Twej. Tylko Tyś jest święty, wszechświat Twojej dłoni, Twój miłości, mocy chwale Twej. Święty, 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 Boże niezmierzony, cały wszechświat pragnie uwielbienia był Ci wieść. Święty, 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 Boże niezbędniony, Trójco Najświętsza, Tobie chwała.